Występowania, nie dlatego, że jest dużo ludzi, coś pójdzie nie tak. Boję się tego, ponieważ to, co robię tutaj, to jest jedyna rzecz, którą potrafię robić. Jak to nie wyjdzie, to nie ma nic innego. I to mnie strasznie schizuje, ponieważ boję się, że po prostu zostanę pijakiem, który będzie siedział na przystanku autobusowym w ten sposób. Swoją drogą super stabilna pozycja. Ciężko się wywrócić. Możesz umrzeć w tej pozycji i nikt się nie kapnie. Jest pozycja, która mówi, ja nie jestem trzeźwy, sam jesteś trzeźwy. Ja miałem dziwną relację z alkoholem. Dwa lata temu miałem nietypową sytuację, że poszedłem do klubu i zostawiłem drinka bez opieki. I to była dziwna sytuacja, bo z drugiego końca klubu zobaczyłem, jak jakiś typ wsypuje jakiś proszek do mojego drinka. Wypiłem tego drinka z dwóch przyczyn. Po pierwsze, nie chciałem, żeby gin z tonikiem się zmarnował. Po drugie, ja biorę narkotyki od dwudziestu lat. Jakaś lamerska pigułka gwałtu mnie nie odstraszy. Bo czym jest pigułka gwałtu? To jest G H B, to jest substancja, która sprawia, że alkohol mocniej klepie. Jeden drink klepie jak cztery drinki. Więc pij wolniej. Serio, bo same plusy z tego. Nie stracisz świadomości, zaoszczędzisz na drinkach, typ chciał wydymać ciebie, ty wydymałeś typa. Same plusy tego są. Wydaje mi się, że zdecydowaliśmy się na bardzo dziwne używki w kwestii tego, te, które są legalne. Wybraliśmy tytoń i alkohol. Tytoń nie jest spoko, bo nie ma żadnej fazy po tym i jest jeden plus papierosów, że jak palisz papierosy, to wyglądasz cool, wyglądasz fajnie po prostu. I moim zdaniem to jest bardzo nieuczciwe względem innych używek. Mnie to osobiście bardzo irytuje, że jestem na imprezie, stoi jakiś typ z papierosem, kółko ludzi naokoło niego, wszyscy go słuchają, jest super charyzmatyczny, ale jak ja wyciągnę igłę i łyżkę, to moja anegdota nagle przestaje być ciekawa. Marihuana jest prawie akceptowalna społecznie, da się kupić teraz w aptece marihuanę, która ma dwadzieścia dwa procent T H C jako lek przeciwbólowy. Ja nie wiem, czy to jest najlepszy lek przeciwbólowy, czy nie lepiej zjeść ibuprom, po ibupromie nie będziesz północy kreskówki oglądać i pizzę wpierdalać. I, i nie wiem, nie wiem, czy marihuana uszkadza pamięć, ale y, gdzieś przeczytałem jakiś artykuł, ale nie pamiętam o czym. I dzisiaj już nie jaram za dużo z tej przyczyny, że jakby ja miałem taki problem, że wydawało mi się, że mogę zrobić wszystko po jaraniu, a tak naprawdę nic nie możesz zrobić. Jakby przykładowo poszedłem na randkę na jarany i ta randka nie szła najlepiej, więc powiedziałem tej dziewczynie, słuchaj, muszę iść, bo zostawiłem żelazko włączone. I to było bardzo niezręczne, bo byliśmy u mnie.
I tak wyszedłem. Ona nadal tam jest, to takie dziwne jest. Jest jedna używka, którą polecam wszystkim. To jest... <laughs> Część osób się wycofuje, jak to słyszy, ale ja uważam, że każdy powinien raz w życiu spróbować kwasa L S D, ponieważ to jest dziwna substancja. Została wymyślona siedemdziesiąt osiem lat temu przez Alberta Hofmanna, szwajcarskiego naukowca. Ktoś jest na kwasie dzisiaj. I został, kwas został odkryty dziewiętnastego kwietnia właśnie. I ten dzień to jest, wśród niektórych ludzi jest nazywany dniem rowerowym, jako święto odkrycia kwasa, dzień rowerowy. Co się stało? Albert Hofmann odkrył L S D. Jak odkrywasz nową substancję, to musisz spróbować możliwie najmniejszej dawki. Nieważne, czy odkryłeś kwasa, czy ibuprom. Więc Albert Hofmann zjadł dwieście pięćdziesiąt mikrogramów kwasa i pojechał rowerem do domu. Ci z was, co nigdy nie jedli kwasa, dwieście pięćdziesiąt mikrogramów to jest dawka bohaterska. Po dwustu pięćdziesięciu mikrogramach nie wiesz, kim jesteś, nie wiesz, gdzie jesteś, czym jest ten magiczny wehikuł pod twoimi nogami i gdzie cię prowadzi. dziewiętnastego kwietnia nie świętujemy odkrycia L S D, tylko to, że koleś dojechał do domu. Ja kiedyś po stu mikrogramach nie rozpoznawałem swojej ręki. Patrzę się na swoją rękę i co to kurwa jest? Dopiero po piętnastu minutach miałem takie, okej, to są jakieś chwytaki. Potem przez resztę dnia próbowałem chwytać dzień. To o kurwa, drugą też mam. I zmieniło mnie bardzo L S D. Ja kiedyś studiowałem prawo, chciałem być kolesiem, który siedzi w garniturze za biurkiem i broni ludzi. Zjadłem kwasa, zostałem komikiem. I to nie jest dobra rekomendacja, ale z dnia na dzień mnie zmieniło, bo zmieniło mnie emocjonalnie bardzo. Jakby następnego dnia się obudziłem i stałem się bardziej wrażliwy względem innych ludzi. Stałem się bardziej wrażli-, wrażliwy na sztukę, stałem się bardziej wrażliwy na zachody słońca. Po mojej pierwszej fazie poszedłem do mojego dealera i powiedziałem mu, stary, za te czterdzieści złotych stałem się dojrzałą emocjonalnie osobą. A powiedziałeś mi, że będzie ostra pizda na bani. Oddawaj pieniądze!